Uroczystość odsłonięcia tablicy upamiętniającej policjanta Michała Kędzierskiego. Dożynki gminne w Rudzie. Fundusz doradzał i bawił w Katowicach. Dzień dobry, dzisiaj poniedziałek, 11 dzień września. Beata Badura, zapraszam Państwa na dzisiejsze wydanie Wiadomości Raciborskich. Wczoraj w samo południe uroczyście odsłonięto tablicę upamiętniającą policjanta Michała Kędzierskiego. Obelisk stanął przy ulicy Chełmońskiego, gdzie w dniu 4 maja 2021 roku zginął raciborski policjant, zastrzelony podczas pełnienia obowiązków służbowych. 10 września z inicjatywy władz miasta w miejscu tragicznej śmierci aspiranta Michała Kędzierskiego wzniesiono obelisk z tablicą upamiętniającą to wydarzenie sprzed 2 lat.
Panią poseł Gabrielę Lenartowicz, panią senator Ewę która do dziś realizuje
W uroczystości wzięła udział rodzina zmarłego policjanta, jego koleżanki i koledzy w mundurach, zastępca komendanta głównego policji nadinspektor Paweł Dobrodziej, zastępca komendanta wojewódzkiego policji w Katowicach inspektor Marek Nowakowski, komendant powiatowy policji w Raciborzu nadkomisarz Marek Ryszka oraz komendanci wszystkich jednostek garnizonu śląskiego.
To wielkie serce właśnie wielokrotnie pojawia się w wielkich dobrze w relacjach jego koleżanek i kolegów.
Podczas uroczystości obecni byli również przedstawiciele władz rządowych, samorządowych oraz parlamentarzyści. Przypomnijmy, w dniu 4 maja 2021 roku po zgłoszeniu przez mieszkańców niepokojącego zdarzenia przy ulicy Chełmońskiego w Raciborzu interweniowali funkcjonariusze z Wydziału Prewencji w umundurowanym dwuosobowym patrolu. Jednym z nich był Michał Kędzierski. Około godziny 8 po podjęciu czynności przez policjantów wobec mężczyzny, który miał wcześniej w przebraniu policjanta zachowywać się w sposób wskazujący, że jest pod wpływem alkoholu lub środków odurzających oraz przemieszczać się samochodem. Podejrzany wyjął broń i oddał strzał w kierunku mundurowego. Postrzelony był reanimowany na miejscu zdarzenia przez policjantów, a następnie przez zespół medyczny. Niestety nie udało się go uratować. W wyniku postrzału policjant poniósł śmierć na miejscu. Aspirant Michał Kędzierski był funkcjonariuszem z 10-letnim stażem zawodowym. Zginął w wieku 43 lat. Obelisk na zawsze będzie przypominać raciborzanom aspiranta Michała Kędzierskiego, który pełniąc służbę poświęcił swoje życie dla naszego bezpieczeństwa, wypełniając złożoną przysięgę, słowa roty ślubowania policyjnego. Pod pamiątkową tablicą złożono kwiaty i zapalono znicze. Nasz przyjaciel i kolega Michał Kędzierski na zawsze pozostanie w naszej pamięci.
W niedzielę 10 września w Rudzie odbyły się dożynki gminy Kuźnia Raciborska. Gospodarzem tegorocznego święta plonów była Ruda. Tegoroczne święto gminy Kuźnia Raciborska rozpoczęto od dziękczynnej mszy świętej. Święto plonów odbyło się w Rudzie. Dożynki to zakończenie zbioru plonów tegorocznych żniw. To nie tylko święto rolników, ale również sadowników, ogrodników i wszystkich związanych z sektorem rolnym. Tradycja podziękowań za plony jest w naszym regionie kontynuowana od pokoleń.
To jest tradycja i ona jednoczy ludzi. Trzeba też podziękować rolnikom za ich trud. I po to są dożynki. A zwłaszcza, że to też mobilizuje wszystkich do tego, żeby się przygotować. I z każdego zakątka gminy przyjeżdżają tutaj delegacje z własnymi koronami.
Główne atrakcje to oprócz prezentacji pięknych koron, atrakcje dla dzieci, występy podopiecznych Domu Kultury, występy zespołów muzycznych, zabawa taneczna, tradycyjne, w dobrym tego słowa znaczeniu miejskie, wiejskie, parafialne dożynki.
Na uroczystości nie mogło również zabraknąć tradycyjnych dożynkowych koron wykonanych z kłosów zbóż, owoców, warzyw oraz polnych kwiatów.
Każde sołectwo gminy Kuźnia Raciborska jest dzisiaj obecne w szczególny sposób. Każda delegacja jest z koroną lub z wieńcem, a na terenie Kuźni Raciborskiej mamy rolników, ale też w Kuźni Raciborskiej mamy działkowców. I dzisiaj przedstawiciele poszczególnych sołectw ze swoimi rolnikami, plonami, ale też działkowcy kuźniańscy ze swoimi darami ziemi.
Jedna z tegorocznych koron była wyjątkowa.
Chciałbym wspomnieć, że jedna delegacja właśnie Kuźni Raciborskiej, delegacja działkowców, niezwykle wzruszająca, z unoszącym się duchem pana Jerzego Jarego, długoletniego prezesa. Niestety odszedł niedawno i korona to troszeczkę też jego dzieło, też hołd dla niego dzisiaj.
Starostami dożynek byli Michaela i Patryk Rzymełka. Starościna przybliżyła nam proces powstawania dożynkowych koron, których tworzenie zaczyna się już wiele dni przed uroczystością.
W zależności od wielkości korony czas też jest różny. Jeśli koronę robi się od podstaw, no to jest to kilka tygodni pracy, bo prace zaczynają się od planowania, od zbierania zbóż, potem plecenia, dekorowania, więc kilka tygodni ładnych na to schodzi. Głównie korony składają się z zbóż typu pszenica, owies, jęczmień oraz wszelkiego rodzaju polne kwiaty, czy to suszone kwiaty, owoce jarzębiny, wszelkie naturalne plony, które zebraliśmy z pola, znajdują się na naszych koronach dożynkowych.
Michaela Rzymełka podsumowała również tegoroczne zbiory plonów w gminie Kuźnia Raciborska.
Myślę, że wszyscy rolnicy są zadowoleni z tegorocznych zbiorów, ponieważ pogoda dopisała, Przez cały rok myślę, że nie mogła sobie lepszej pogody wymarzyć. Nie było żadnych katastrof, także jesteśmy wszyscy zadowoleni.
Gospodarze Święta Plonów doskonale znają wieloletnie tradycje dożynkowe, których nie mogło zabraknąć i w tym roku. Przekazano również chleb dożynkowy.
Był przepiękny chleb dożynkowy, który został przekazany następnej wsi. W przyszłym roku będą dożynki w Jankowicach, także sołtys z Jankowic dostał na swoje ręce przepiękny i pyszny chleb dożynkowy.
Całoroczny trud pracy w gospodarstwie rolnym uroczyście zakończono podczas zabawy dożynkowej. 7 września przed siedzibą Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach przedstawiciele jednostki wyjaśniali i podpowiadali, jak korzystać z programu Czyste Powietrze. Program Ogólnopolski Czyste Powietrze to dopłaty do termomodernizacji domów jednorodzinnych. Celem programu jest walka ze smogiem. Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach z okazji Międzynarodowego Dnia Czystego Powietrza dla Błękitnego Nieba przygotował stoisko przed swoją siedzibą, na którym pracownicy doradzali, jak korzystać z programu. Dla dzieci i dorosłych zapewniono mnóstwo atrakcji, m.in. ekologiczny quiz oraz nagrody.
Dziś Dzień Czystego Powietrza, ale też jesteśmy w takim okresie takiego, mogę powiedzieć, małego jubileuszu, bo za chwilę, za kilka dni przypada nam jubileusz, można powiedzieć, pięciolecia programu Czyste Powietrze, więc to też takie trochę dla nas podwójne, można powiedzieć, święto, a program cieszy się bardzo dużym zainteresowaniem, bardzo dużo wniosków cały czas do nas wpływa, to już ponad 100 tysięcy wniosków tylko na terenie województwa śląskiego, które do nas wpłynęło, setki milionów złotych, które do mieszkańców naszego województwa trafiają, a łączna kwota wnioskowana to już przekracza 1 miliard złotych. Także ogromna pula środków, która wpływa właśnie na to, że wpływa na to, aby to jakość tego powietrza była jak najlepsza.
Program się cieszy bardzo dużym zainteresowaniem. Świadomość ekologiczna naszych mieszkańców jest naprawdę bardzo duża. Korzystają z naszego programu w sposób bardzo kompleksowy. To jest nie tylko wymiana kotłów, ale również termomodernizacja budynków, ocieplenie ścian, wymiana okien, wymiana bram garażowych. Zachęcamy cały czas i informujemy o tym, że program jest dostępny jeszcze przez kilka lat, że środki cały czas są dostępne, że można uzyskać dofinansowanie w każdej chwili, jeżeli tylko spełnia się warunki programu.
O dofinansowanie termomodernizacji mogą starać się właściciele domów jednorodzinnych.
Program skierowany jest do właścicieli i współwłaścicieli budynków jednorodzinnych, którzy posiadają jeszcze stare, nieefektywne źródła ciepła na wymianę źródeł ciepła.
Warunkiem jest takim, że trzeba spełniać wszystkie zapisy, które są w regulaminie i w dokumentacji programowej umieszczone na naszej stronie internetowej. O takie dofinansowanie może ubiegać się każdy mieszkaniec naszego kraju, który osiąga dochody do 135 tysięcy złotych i jest współwłaścicielem budynku jednorodzinnego oraz rozpoczął inwestycje nie wcześniej niż pół roku od wystawienia pierwszej faktury, czyli poniesienie pierwszego kosztu na tą realizację tej inwestycji.
Korzystanie mieszkańców województwa śląskiego z programów Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach od lat powoduje poprawę jakości powietrza w regionie.
Jakość powietrza także poprawia się i to widzimy, analizując te dane statystyczne, że ta liczba dni, w których mamy przekroczenie tych dopuszczalnych stanów, zmniejsza się z roku na rok. Także widzimy, że te efekty programu to nie tylko efekty finansowe, nie tylko efekty w postaci zmodernizowanych budynków jednorodzinnych, ale także ta jakość powietrza poprawia się z roku na rok, chociaż zaznaczamy to cały czas i zaznaczam to także ja, program Czyste Powietrze został rozpisany na 10 lat i w tej perspektywie patrzymy na wygranie tej walki ze smogiem.
W promocji programu Czyste Powietrze udział wzięły również Lasy Państwowe Oddział z Katowic, rozdając sadzonki drzew leśnych.
Dzisiaj dyżur pełnią apteki pod Różami Ogrodowa 40, Centrum Farmaceutyczne, czynna 7 dni w tygodniu od poniedziałku do soboty od 7 do 22 i w niedzielę i święta od 9 do 19 oraz Opawska 33, całodobowa, Centrum Farmaceutyczne, czynna 7 dni w tygodniu przez całą dobę.
To wszystko w dzisiejszym wydaniu Wiadomości Raciborskich. Serdecznie zapraszam na kolejne już jutro. Spokojnego.